Współpraca z marką Venicci. No, po pierwsze, duże zaskoczenie, ale uwielbiam takie wyzwania, nowy obszar, który poznaję, bardzo ciekawy, inspirujący. Poza tym lubię kolaboracje, gdzie mam wpływ na produkt, jest to szalenie istotne. I znowu to połączenie jakości designu, super.
Przyznam, że już w momencie, kiedy pojawiła się oficjalna informacja o tym, że Kasia jest w ciąży, chcieliśmy podjąć współpracę. W zasadzie ciężko mi wyobrazić sobie inną osobę, która tak dobrze wpisuje się w markę Venicci, będącą na rynku od 11 lat.
Wszystko zaczęło się w Wielkiej Brytanii, a od jakiegoś czasu odważnie wkraczamy na inne rynki. W głównej mierze stawiamy na bezpieczeństwo, nowoczesność i design. Nasza przewaga to ogromna dbałość o detale, zdobienia i kolorystykę. Dlatego Kasia bardzo płynnie weszła w nasz świat i myślę, że czuje się w nim całkiem dobrze.
Wybór wózka był w zasadzie absolutnie oczywisty dla mnie. Sprawa funkcjonalności, tego, że wózek ma możliwości poruszania się i w terenie, i w sytuacji miejskiej, tego, że jest świetnej jakości, tego, że jest lekki, tego, że będę z łatwością mogła go włożyć do auta. A po drugie, no kwestia designu. Jestem bardzo określoną kobietą, poruszam się w świecie związanym z modą, ze sztuką, z tym wszystkim, co wizualnie jest piękne, harmonijne.
Kasia pozytywnie zaskakiwała nas już od pierwszych spotkań. Miała w sobie tyle dobrej energii i inicjatywy, że ta kampania powstała bardzo szybko i płynnie.
Projekt bazuje na naszym najnowszym modelu, który jest absolutnym bestsellerem, czyli Venicci Tinum Upline. Luksusowy wózek doskonale sprawdzający się w różnym terenie. Posiada całą gamę funkcjonalności ułatwiających codzienne użytkowanie. Między innymi są to panoramiczna wentylacja gondoli, dodatkowa amortyzacja, przyciski z pamięcią, system 3-Up w spacerówce, magnetyczne zapinanie szelek bezpieczeństwa oraz wiele więcej.
Bardzo lubię, kiedy oprócz dobrego designu i funkcji pojawia się jakaś dodatkowa historia. A ten lew wydał mi się takim symbolem tego wszystkiego, co jest mocne, wspaniałe. Lew to król życia i taki przekaz bym też chciała wszystkim dzieciakom dać, żeby się czuły pewne.
Klasa i styl Kasi są wyraźnie widoczne w wózku, który zaprojektowała, a w końcu genialny produkt to idealna podstawa do tworzenia i w tym przypadku dokładnie tak jest.
Przyznam, że czeka nas spore zaskoczenie. Planujemy zupełnie inny projekt od dotychczasowych portfolio Venicci.
Jesień tego roku przyniesie nam wiele niespodzianek.
Wózek zaprojektowany przez Kasię będzie można kupić w naszych najlepszych salonach partnerskich, które znajdują się na terenie całej Polski. Będzie również dostępny na naszej stronie internetowej.